Witajcie, tu mamy świeczkę ze zjawiskiem kapilarnym, czyli rybka, kawałek bawełny. Chłopaki chcieli sobie ogrzać rybkę, ale im nie pozwoliłem. Tu mamy już przygotowaną Dakotę. Tu. A tam mamy taki romantyczny klimat. Ekran, tylko go przybliżymy i będziemy działali. Tak mi noga zdrętwiała, że chuj. Mów, kiedy odpalisz.
Już.
Witajcie, jak widzicie, turbo świeczka. Też można. Tu kolega robi ekran, tu się nie potnij. Tu macie wersję taką skromną. Ta już się pali 20 minut. Tam macie czteropalnikową. Jak widzicie, daje to sporo światła. Wyłączę latarkę. Wszystko bez...
Nie widać różnicy.
No, ale jest.
<laughs> Daje światło.
Więc można tunaka zrobić? Można. A nie, przepraszam, tym razem bieda.
Sardynki.
Sardynki z Kauflanda za 2 zł w promocji. No, dobra, to trzymajcie się tam. Pokazać. Leci. Tu mamy palenisko, gdzieś za pół godzinki wstępnie pokażemy, jak to się pali. Czy się dalej pali. Maksymalnie do 10 godzinek jesteście w stanie to tak utrzymać. A później duża pasza wojskowa. Tutaj dzieci zadowolone, ekrany z puszek. To podciągniemy. Widzisz, ten knot się nawet nie rozwala. Jak tam kamerzystka.
Dobrze.
Tu macie wynalazek, który testował nasz kolega. Czteropalnikowy. Z jednopalnikowy. Knoty jeszcze nie wymienione. Tutaj po tamtych 20 minutach macie jeszcze dodatkowe 11. Niedługo wróci ekipa. Ile tam minęło? 27, to już jest ponad 50. Tutaj pokaż. Kadr na buta musiał oczywiście być.
Mhm.
O, tu macie zwierzątko, które zaraz zostanie zjedzone.
Gdzie? Biedroneczka.
Jednym nożem się nie da, to drugim.
Nożownik.
Tu jak widać, ta moja konstrukcja lepiej się trzyma.
Zamienimy. O, zrobimy tak. Za niedługo będzie trzeba knoty wymienić. No. Jak widać, idzie to podtrzymać. Tam zmęczeni ludzie życiem, ale nie będziemy pokazywali. Jak na razie to na tyle. Może za godzinę jeszcze pokażemy.